Witam Was na moim kanale i zapraszam Was do najnowszej recenzji patronackiej. I tym razem będzie to kolejna książka Mariusza Leszczyńskiego i jest to tytuł Pajęczyca, oczywiście od wydawnictwa Lucky. No i jak zawsze na początku pokażę Wam, jak książka się prezentuje. Bardzo podoba mi się ta okładka. Tytuł tutaj w dotyku oraz nazwisko autora jest wypukłe, ale ogólnie okładka jest taka tak estetyczna i przyjemna w dotyku. Tak wygląda bok książki. I tutaj mamy oczywiście opis i notkę na temat autora. I książka ma niecałe czterysta stron. Od razu na wstępie mogę powiedzieć, że dosłownie w kilka dni możecie ją przeczytać, przynajmniej ja przeczytałam ją praktycznie jednym tchem. Ale zacznijmy oczywiście od fabuły. O czym jest ta książka? Oczywiście jest to kryminał z elementami sensacyjnymi oraz elementami thrilleru. To się też zmienia na przestrzeni fabuły, ale oczywiście do tego dojdziemy. I o co chodzi? Mamy naszą główną bohaterkę Dianę Rudnicką, która jest policyjną profiler. No i ma kolejną sprawę zaginięcia młodej dziewczyny. Początkowo wydaje się, że to jest po prostu kolejna sprawa, no ale oczywiście okaże się, że jest to jednak coś o wiele bardziej skomplikowanego. I wraz z naszą główną bohaterką przeniesiemy się do Bieszczad. Tam skonfrontuje się z podejrzanym o morderstwo i spotka też ojca poszukującego zaginionej córki i razem będą próbowali rozwiązać tę zagadkę. I tak wspomniałam Wam o tych Bieszczadach i to jest dosyć kluczowe właśnie, na, jeśli chodzi o jakby sam gatunek, bo początkowo mamy właśnie tak, taką senną bieszczadzką wieś i to jest niemal taki, taki mroczny, ale taki niemalże przytulny klimat, ale im dalej brniemy w książkę, tym zmienia się narracja i tym zmienia się też lokacja. I też im dalej, tym bardziej mamy właśnie te elementy sensacyjne i elementy thrilleru. I też na co należy zwrócić uwagę, bardzo ważne w tej książce są relacje między bohaterami. Sami bohaterowie oczywiście, ich przeszłość, ich kreacje, ale przede wszystkim to, co łączy ich między sobą, ponieważ to jest oczywiście związane z rozwiązaniem całej zagadki i to jest dosłownie taka sieć połączeń między bohaterami. I sama Diana jest niezwykle ciekawą i niezwykle rozbudowaną bohaterką.
Jakby jej relacje rodzinne, partnerskie, właśnie to, jak rozwiązuje sprawy, w jaki sposób pracuje. To wszystko jest oczywiście przedstawione, jest dobrze rozpisane w książce, ale myślę, że co jest najważniejsze, to jak ona zmienia się na przestrzeni całej książki, bo jest to bardzo widoczne. Praktycznie Diana, którą mamy na początku, a ta, którą mamy na końcu, to są dwie zupełnie inne postacie, można powiedzieć. Lub to, co powiedzmy w Dianie na początku się działo, to mogło się rozwinąć pod koniec książki, nawet w połowie, bo wtedy już tak zaczęły się bardziej te elementy takie intensywne, sensacyjne. Były też oczywiście sceny przemocy, ale one mm, bardziej przerażał sam fakt ich, nie były jakoś tak bardzo rozpisywane w szczegółach, czyli jeśli ktoś ma, ktoś na przykład nie lubi bardzo rozpisanych scen przemocy, to tu się nie musi martwić, bo bardziej one są po prostu wspominane niż tam w jakichś najdrobniejszych y, szczegółach opisywane. Y, Ale właśnie fajny jest ten przeskok, bo na, naprawdę na początku mamy taki y, klimatyczny bardzo kryminał, a im dalej to jest naprawdę y, bardzo intensywnie. I jeszcze wracając do Diany, to doskonale widzimy, jak zmienia się jej psychika pod względem tych wszystkich bardzo trudnych wydarzeń, które je spotykają, i według mnie też jest to taki dosyć dobry portret psychologiczny bohaterki. No i jako że powiedziałam Wam, że ważni są bohaterowie, to też ważna jest ta obyczajowość. I tak jak mówiłam, na początku jeszcze było tak przytulnie, jeszcze było opisane takie życie codzienne niektórych bohaterów, a już po prostu im <laughs> dalej tym gorzej, dla bohaterów oczywiście. No i oczywiście, tak jak też w poprzednich książkach autora można było zauważyć, jest to też pewien komentarz na temat społeczeństwa, na temat tego, jakby czego ludzie mogą się dopuścić pod względem właśnie pewnych bardzo trudnych, traumatycznych wydarzeń, które ich spotykają w życiu. I też są właśnie pokazane te skrajne zmiany, że właśnie ktoś, kto był powiedzmy takim porządnym obywatelem, może nim przestać być właśnie ze względu na to, na przykład co danemu bohaterowi zostało odebrane. Muszę też y, zwrócić uwagę na sposób y, opisywania wydarzeń. Y, ta książka jest napisana w taki sposób, y, jaki lubię, czyli jest tu wszystko takie bardzo konkretne. Bohaterowie i wydarzenia są y, opisane w bardzo czytelny sposób, także Tutaj się nie zgubimy. No i jeśli chodzi o samą rozrywkę, jakby są tu poruszane oczywiście trudne tematy, są bardzo mroczne momenty, ale tak jak powiedziałam, przeczytałam tą książkę bardzo szybko i jeśli chodzi o taki element rozrywkowy, to naprawdę książka wciąga, naprawdę czyta ją się bardzo dobrze. Tak jak mówię, też wpływa sposób opisu scen na to, bo oczywiście nie mamy tu jakichś niepotrzebnych elementów typu opisywanie tych <laughs> bieszczat na przykład. Myślę, że jest to tytuł zdecydowanie dobry dla fanów tego typu gatunku. Też może dla ludzi o mocnych nerwach dosyć, ponieważ no myślę, że jak ktoś jest wrażliwy, to raczej yy, raczej yy, może mieć problem z tym tytułem, ale też tak jak mówię, nie ma tu jakichś strasznie brutalnych czy jakichś właśnie takich opisów, yy, które mogłyby wywołać jakieś nieprzyjemne wrażenia. Tu jest raczej historia nastawiona yy, na akcję, na rozwój postaci. Także dla wszystkich fanów kryminałów czy thrillerów zdecydowanie polecam. Jeśli ktoś rzadziej czyta takie gatunki, to myślę, że też mógłby spróbować. Przede wszystkim jest to historia bardzo rozbudowana, wywołuje bardzo dużo emocji. I już tak podsumowując, chciałam podziękować autorowi, że kolejny raz zaufał mi z patronatem. Ja się bardzo cieszę, że mogłam przeczytać kolejną książkę autora. I tak jak w pewnie wcześniejszych recenzjach wspominałam, z każdą książką widać ten rozwój literacki. Dlatego ja Wam Pajęczycę bardzo polecam z tych względów, które wymieniłam. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Zapraszam Was do lajkowania, subskrybowania na Instagram, Facebook i następnej recenzji.